Witam Was w kolejnym odcinku w tej jak to mroźnej niedzieli. Dziś coś nagramy o tej bestii? Nie, o tej nie będziemy nagrywać. Może innym razem. <clears throat> Jak to byście chcieli, to coś wam tam mogę pokazać. Mianowicie dzisiaj jest chwila czasu i chciałbym tu wam przedstawić już dawno taki tak naprawdę film, który miałem stworzyć e, o naszej pięknej koparce J C B dziewiętnaście C jeden. Słuchajcie, maszyna, która jest u mnie już od dwóch i pół roku. E, dużo nie zrobiła, ona ma tam chyba raptem, zaraz wam powiem ile godzin. Tylko gdzieś klucze poszukam, bo zjechała z roboty, jeszcze miałem ją umyć, kurczę, przed schowaniem do garażu teraz na te mrozy. Będę ją tam wywoził na gospodarstwo, ale już teraz nie będę ją mył, bez mróz. Ma czterysta jedenaście godzin, także dużo nie zrobiła. W pierwszym roku naprawdę było sporo tej roboty na tą maszynę, natomiast w drugim roku się zrobiło bardzo dużo konkurencji. Ludzie pokupywali, no ale cóż. A jeździć za darmo robić to też bez sensu. Słuchajcie, mini koparka J C B dziewiętnaście C jeden. Jak mówiłem, dwa i pół roku u mnie już użytkowana, kupiona w Interhandlerze. Zresztą w sumie tylko można kupić w Inter-, Interhandlerze, ponieważ oni są wyłącznym, e, wyłącznym dealerem. Nawet gdzieś taki napis chyba mają, gdzieś jak patrzyłem, a może i nie mają. Słuchajcie, kopareczka napędzana silnikiem trzygarowym Perkinsa o mocy szesnastu koni, bodajże z tego co pamiętam. Tu mam taką właśnie klapkę, można powiedzieć, roboczą, otwieraną, gdzie możemy między innymi tak zobaczyć, że żółta jest wlana, nie czerwona. <laughs> Filtr paliwa z separatorem wody, e, miarka do oleju. Jak widzicie, tam ten mały silniczek, filtr oleju, nawet fajnie to pomyśleli. E, wlew oleju, e, bo wszystko jest blisko i wszystko jest tak naprawdę dostępne, chociaż żeby olej zlać, trzeba od dołu odkręcić taką płytę. E, nie wiem, czy to będzie widać nawet. Gdzieś tam taka płytka jest, ona ma parę śrubek. Myślę, że <clears throat> widzicie, filtr powietrza i takie tam inne właśnie, o, bajery. Tak to wygląda tutaj od tej strony. Mały silniczek tak naprawdę. E, o, jeszcze mamy włącznik, wyłącznik prądowy, także i zbiorniczek do jakiegoś tam płynu, do, do tych spryskiwaczy, bo ma gdzieś tam na wycieraczkę bodajże do spryskiwaczy. Nawet nie korzystałem z tego, wam powiem szczerze jeszcze. I tak to tak naprawdę tutaj by wyglądało, jeżeli chodzi o strony tej małej klapki technicznej. Ta, czyli taka szybką obsługę można zrobić z punktu z tej klapki, nie ma problemu. Natomiast jeżeli chcemy jakąś tam grubszą naprawę zrobić, grubszą naprawę albo tam jakąś wymianę, musimy otworzyć ten cały bok.
Mamy tak, wizjer z stanem oleju hydraulicznego, wlew paliwa, zbiornik, słuchajcie, ma chyba tam szesnaście czy osiemnaście litrów. E, starcza to na cały dzień pracy. Mogli troszkę zrobić większy zbiornik, ona tam pali od półtora tak do dwóch i pół, zależy jaki teren, e, co kopiemy e, na godzinę, te dwa i pół litra na godzinę maksymalnie. E, także nieraz po prostu trzeba tą bańkę na busie wozić. No i gdzieś tam na koniec roboty, czy, czy jak jakoś robimy naprawdę akordowo długo, trzeba po prostu w ciągu dnia dolać. Trochę jest to słabe, no ale co zrobić? Pewnie nie było miejsca, także tak to tutaj wygląda. Co nam tu się nie otworzy, to... O kurczę, przymerzło. A nie, jednak nie. Tak jak widzicie, otwierany bok. Mamy wlew do oleju hydraulicznego, e, który można tu uzupełnić. Tam jest chyba wkład z filtrem, z czego pamiętam, chłodniczkę, ona jest chłodzona na płyn, linkę gazu, jakieś takie tam pierdoły. Tutaj klamra jak przy przyczepie. To jest tak kurde słabo zrobione, bo łatwo zapieprzyć ręką tutaj. O, od i odciągamy cały obciążnik. Czekajcie, z tą linkę odepnę. O, to, to przymarzło. Ja muszę przyciągnąć bliżej, bo się nie chce. Chodź tutaj. Zaraz wam tu pokażę. O, to jest akurat fajnie zrobione, bo jednakowo jest, jest obudowa, której zrobili od razu tak naprawdę balast do tyłu obciążnik. O, można go odkręcić i widzimy wtedy całą maszynę już e, w taki oto sposób. Jak widzicie, akumulator jeszcze jest poniżej. Nie wiem, czy z tamtego punktu było go widać, czy nie było widać. E, w każdym razie konstrukcja tak naprawdę jest bardzo prosta. E, dalej ta wodnica nawet w zestawie e, do smarowania tej maszyny. A takie to wszystko nowe. O, jakaś tam rurka wydechowa tam. Mówię, mały silniczek, jak naprawdę na szesnaście koni robi robotę, ale tutaj silnik nie jest tak naprawdę priorytetem. Natomiast yy, hydraulika. Hydraulika jest, robi całą robotę. Tak to wygląda, słuchajcie, z tej perspektywy. Jest to ciężkie jak cholera do zamykania. No ale dzięki temu mam też ten jakiś tam balast. Linka nie wiem tak naprawdę, przecież to tak samo się z siebie nie otworzy, ale nie wiem, czy to może, żeby kogoś nie tam nie przygniotło, czy coś. Musimy w każdym razie tutaj zahaczyć na ten hak, to zamknąć. O, to podnosimy do góry. Czekajcie, nie wiem, czy mi jedną ręką to się uda zrobić. O, jak właśnie myślałem. Ale jakimś sposobem zamkniemy chyba. O, dobra. Tu od razu też zamknę, żeby było zaketowane. A gdzie ten kluczyk włożyłem? Ja pierdzielę. A jest w kieszeni. Jak woźny z tymi kluczami latam.
A więc tak, słuchajcie, ramię, które może kopać do głębokości dwa pięćdziesiąt chyba sześć, dwa sześćdziesiąt, różnie to podają, ale tak naprawdę bezpieczny wykop to jest takie tam dwa dziesięć, dwa piętnaście, bo przecież nikt nie będzie stał nad wykopem yy, i dłubał pod siebie, żeby się zapaść. Ramię oprócz tego, że wiadomo, koparka mała obrotowa, jeszcze jest łamane na jednym siłowniku. Yy, Łyżki. Mamy łyżkę skarpową, nie jest uchylna. Fakt, że się przydał czasami uchylna łyżka, jak najbardziej. No kurde, wtedy jakoś pamiętam, że nie było chyba tam e, możliwości tak na, na szybkiego zamówić e, do tej koparki, bo ona jakoś tam wyszła, jakoś tak, że wiem, że było, że e, wyszedł nowy model T dziewiętnaście C jeden i dopiero osprzęt do niej zbierali. E, także mamy łyżkę metrową, czterdziestkę piątkę z trzema zębami, czy czterema i trzydziestkę z trzema zębami. O tak to idzie. Tak to jest. Napęd na gąsienicach. Miałem, słuchajcie, przypadek, że spadła gąsienica mi w czasie jazdy na równym terenie. Okazuje się, że odkręcamy tą klapkę i jak w starszych, w starszych koparkach napęd jest skręcany na śrubę, tak tutaj jest napęd na tłoczku, który wypycha tawot. Smarem normalnie się wypycha tłok, który napręża gąsienicę. Chwilę nam zeszło, żeby do tego dojść, bo tak naprawdę nikt tutaj nie wiedział, jak to zrobić. Internet też nie pomagał, bo wszędzie było, że musi być śruba i trzeba skręcić, a się okazało, że faktycznie trzeba było tą kalamitkę wykręcić, ileś tawotu zleciało, tłok się cofnął i napinacz się od gąsienicy nam poluźnił. Nałożyliśmy gąsienicę, natomiast tawotnicą daliśmy tawot, napięła się. To tak to wygląda. Z tyłu jest tam mały lemierz, taki tam jak, o, jak na małą koparkę przystało. Lemierz jest tutaj. O, teraz pas jest, można wyjąć te zabezpieczenia, go złożyć, bo koparka jest na rozsuwanym podwoziu. Tak jak tutaj widzicie, jest tłok i można ją zwężyć do metra szerokości. Można do niej zamontować jakieś tam młoty, wiertnice. Mieliśmy wiertnicę u kuli, ją wierciliśmy otwory pod płot, także jakoś tam to szło. Dwa halogenki z przodu, jeszcze jeden jest na e, ramieniu, ale zdjąłem, bo tam robiliśmy jakieś elewacje i przeszkadzał, żeby blisko wykopać. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Halogenek z tyłu, radio, które bardzo kiepsko odbiera, kogut. I tak naprawdę z zewnątrz byłoby to chyba na tyle. E, zajrzyjmy do środka, jak to wygląda. O, a, otwarte, otwarte było, faktycznie otwierałem, kurde.
Wyrwał jeszcze. No. Jak przystało na ładowarkę standardowo. Dwie dźwignie do napędu, lewo, prawo, do gąsienic. Można sterować nogami, ale to tak słabo jest trochę pomyślane. A prąd włączymy, zobaczymy jak odpali po dwutygodniowej przerwie, jak stała. Z ciekawości jestem też. W tamtym roku jak przywieźli mi ogrodzenie, było minus dwadzieścia osiem, nie było czym ściągnąć, nawet nasz Fendt nie, nie odpalił. A kopareczka, wyobraź sobie, że elegancko odpaliła, pochodziła i dzięki niej w sumie ściągnęliśmy ciężkie bramy. Mieliśmy z głowy. A więc tak, w środku jak widzicie, no fotel wiadomo regulowany, koparka ma ogrzewanie, e, klimy nie ma. Chyba można było domówić, czy nie można było, nie wiem. W każdym razie tak akurat nie ma. Mamy dźwignię od tego rozsuwanego podwozia. W jedną stronę rozsuwamy, w drugą zwężamy. Tak to wygląda. Przednia szyba uchylna, a to jak normalnie w ładowarkach J C B jest, czy trzy C X-ach, czy coś. No i co tutaj ciekawego jeszcze? Mamy tutaj, o, stanowisko operatora zajęte. Żeby ją odpalić, dźwignia musi być w górze, tak i w tych dużych ładow-, koparko-ładowarkach chyba też, czy tam koparkach obrotowych. Dwa joysticki. E, tutaj dopłaciłem za ten przełącznik. O, tutaj zobaczcie, ten przełącznik trochę trzeba tam było dopłacić, ponieważ byłoby tu w nogach takie klapki. To jest od, od sterowania e, ramienia, e, ten, ten przełącznik. Natomiast jeszcze te kropki są też od włączania. E, tu jest jedna z dołu, jedna z góry, jedna z dołu, z tego co pamiętam, tak czy nie? Jest tak. To za to dopłacałem, bo to jest sterowanie e, hydrauliki właśnie. Tak było w pedałach, a tak można tutaj sterować sobie z przycisku, jakieś tam pierdoły robić. <clears throat> Można sobie tutaj w ogóle jakoś tam konfigurować, pozmieniać. Mamy dźwignię od lemiesza, opuszczanie, podnoszenie, żółw zając, yy, to są tak jakby, można powiedzieć, przyspieszenie tego naszego biegu pełzającego. Gaz ręczny, radio, które naprawdę nadaje się, żeby tylko wyrzucić, bo jest tak gówniane. No, mamy jakiś tam panel sterowania, można powiedzieć, tymi, tymi przyciskami. <clears throat> Wyświetlacz. No i zobaczymy tam, jak nam to targnie. Czy za... O, jeszcze immobilizer jeszcze wpierdzielił. Chodź tutaj, dziadu. O, mamy immobilizer. O, świece się podgrzeją, zgasną, to zaraz ją... O, ale zagadała, bez problemu. O, Musi chwilę wejść na obroty swoje. Wtedy dopiero możemy obniżyć drugi joystick. Praca jest na joystickach. <clears throat> E, wygodna bardzo praca, nie można powiedzieć. Fajnie się to pracuje. Standardowy układ jak w dużych koparkach. <clears throat> Podnoszenie, zamykanie, obracanie, ramy, rozprost ramienia. No a jeszcze wiadomo, no te duże koparki mają nieraz ramy najczęściej łamane na trzy, także jeszcze gdzieś tam dodatkowa jest opcja. Ta jest malutka. Tutaj włączamy hydraulikę i możemy wtedy sobie coś tam, o, przymarzło i możemy, o, śmiało sobie tam coś tam robić. Obracać się nie będę, bo jest spięta pasami. Zresztą w pracy ją już widzieliście w akcji. <clears throat> Tak bardziej mi chodziło, żeby się ją przedstawić technicznie. I tak to tutaj by wyglądało. Koparka mała, zwinna. E, roboty na te koparki. Też często pytacie się tam gdzieś w komentarzach, czy warto kupić, czy nie warto kupić. Słuchajcie, to jest taki paradoks, bo na te małe koparki jest tej roboty, ale ta robota najczęściej taka gówniana, e, bo niestety dużo telefonów mam takich. No, aż ten immobilizer wezmę. Dużo, o, mam takie klocki jeszcze, bo zawsze je tu kładę, jak zjeżdżam nią pod ramę tutaj, żeby bus z tyłu koła nie wszedł w powietrze. No ale wracając do tematu. Jeżeli chodzi o zakup takiej koparki, musicie się zorientować tak naprawdę e, u siebie, jakie jest zapotrzebowanie na taką, na, na, na taką maszynę. Ponieważ na te małe koparki, tak, może jest sporo roboty, ale są takie właśnie, jak mówiłem, roboty strasznie małe. Przyjedzie pan na godzinkę, na dwie, wykopie pan dwadzieścia metrów, trzydzieści metrów. Niestety z tego się jakoś żyć i zarabiać nie da. To jest takie, takie tak naprawdę mielenie pieniądza, bo, bo jest to, jest to za mała robota, za dużo trwa całe pakowanie, spinanie. Jak robota jest tak naprawdę na trzy godzinki, no to teraz tak, jechać po tą maszynę, bus, laweta, roz, na, rozłożyć na jazdy, wjechać, spasać, jechać na miejsce, znowu rozpasać, zjechać, wykopać, znowu wjechać, spasać, jechać do domu, rozładować. Eee, jak na przykład potrzebna jest laweta czy coś, także to nie są jakieś roboty szałowe. Ja wam powiem całkiem szczerze, że zastanawiam się nad sprzedażą tej maszyny. Z tego względu, że pieniądze, które się na niej zarabia, są tak naprawdę nijakie. Jak mówiłem, dużo się narobiło konkurencji przez ten czas. Tutaj ja akurat no, też uważam, że jak maszyna jest nowa, to to jakąś tam stawkę trzeba mieć godzinową. Tutaj ludzie nieraz tą stawkę nam zaniżają, bo ktoś na przykład wie, wiecie, nie, nie odprowadza składek, czy po prostu sobie kupią taką na, na jako dodatkowy tam pieniądz i bez faktury, bez niczego. Niestety, jak chcecie robić tak normalnie, że fakturę wystawiacie, jeszcze, jeszcze jak zatrudnicie operatora, to niestety trzeba po prostu kasować, bo inaczej na tym nie wyjdziecie, bo jak taka maszyna ma wam zarobić trzydzieści złotych na godzinę na trzysta czy czterdzieści, no to jest granie warta świeczki. Tak to z mojego punktu wygląda liczenia. Stawki uważam i tak są za małe. Tam, tą masz, ja za tą maszynę dawałem osiemdziesiąt chyba siedem czy dziewięć tysięcy netto. Przez tego koronawirusa jest teraz warta nowa sto dwadzieścia chyba osiem tysięcy netto. No to zobaczcie teraz, jak cena przez dwa lata, dwa lata, cztery miesiące, jak poszła do góry tak naprawdę, a, a, a stawka, jak pamiętam, zaczynałem od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych, teraz jest na sto złotych i jeszcze się nieraz gdzieś słyszy, że ktoś robi po siedemdziesiąt czy sześćdziesiąt pięć za godzinę, bo tam po prostu tak ma, nie? Także, że, że, że no tutaj kalkulacja jest naprawdę słaba. U mnie ta maszyna faktycznie bardzo dużo e, zrobiła, pomogła przy budowie, natomiast, e, natomiast mówię, raczej, raczej po nowym roku pójdzie na sprzedaż. E, tu jeszcze tylko prąd właśnie wyłączę i pójdzie na sprzedaż e, i chyba przyjdzie w to miejsce ładowarka teleskopowa. E, no niestety, no fajna jest koparka, fajna, fajna robota. Miałem tam takich parę do, robót, co faktycznie gdzieś się pojechało <clears throat> i porobiło po dziesięć godzin z ostrzału albo całotygodniowo, gdzieś tam po jakieś tam farmy gdzieś się kopało. No ale to się bardzo rzadko zdarza. W każdym razie, jeżeli chodzi o samą maszynę po tym użytkowaniu, może nie dużym, bo czterysta ileś godzin to nie jest dużo, ale już można coś powiedzieć. No to ja ocenę, ocenę, którą dałem tej koparce, to śmiało bardzo dobrą piątkę mogę, mogę dać. No co tu więcej chcieć, no to są, to są maszyny tak naprawdę do pracy, nie do wypoczynku. E, wiadomo, że kabina mogła być kapkę większa, ale no przecież to chodzi o gabaryty, żeby tą maszyną wszędzie wjechać. Co też właśnie nieraz mnie denerwuje przy jakichś zleceniach, bo ludzie myślą, że mają mini koparka, e, mają jakieś krzaki, drzewka, e, tego nie wytniemy, bo, bo to musi rosnąć, ale pan tam wiedzie, wykopie. Ja to się akurat też trochę sprzeciwiam, bo nie będę tej maszyny jeździł, rysował, kurczę, po jakichś gałęziach. No niestety małe pieniądze to nie kosztuje, e, także też trzeba trochę być wyrozumiałym w drugą stronę, a z tym akurat różnie. Ale jak mówiłem, według mnie ocena na spokojnie tą piąteczkę e, mogę dać, ponieważ no, nie mieliśmy żadnych awarii, został tylko wymieniony olej w silniku, choć e, serwis mówi o tym, żeby dopiero pierwszą wymianę zrobić na pięćset godzin. Moim zdaniem to troszkę e, długo, e, żeby trzymać do pięciuset godzin nowy silnik, także zmieniliśmy je na dwieście pięćdziesiąt. E, no a poza tym, słuchajcie, no co, to spadła ta gąsienica i to było wszystko z awarii, których mieliśmy. Tak naprawdę smarujemy, jedziemy. Mam nadzieję, że przyjdzie jeszcze w tym roku odwilż, to ładnie ją wymyjemy z tych wszystkich smarów, jak widzicie, bo jest, mówię, smarowana na bieżąco, dbana.
Wstawimy ją do garażu i zobaczymy, co nam ta wiosna przyniesie. Jak nie, to pójdzie pod młotek. Rozglądniemy się z jakąś fajną ładowarkę teleskopową, na gospodarstwo się przyda. A jak nie, to z nami zostanie. Może jeszcze tam jakieś morelacje się porobi, takich tam mniejszych rowków na polach. Zobaczymy. Wam życzę w każdym razie miłego oglądania. Jak macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Na wszystko odpowiem, co będę wiedział. I trzymajcie się, miłej niedzieli.